Jaka jest najmądrzejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałeś, że ktoś zrobił? Każdy w naszej szkole znał tego gościa. Bartek był dealerem. W ogóle się z tym nie krył, bo cała szkoła i tak wiedziała, kim jest. Wszyscy go jednak lubili. Dosłownie doprowadzał dyrektora do szału. Za każdym razem, gdy w szkole wydarzyło się coś związanego z narkotykami, to jego przeszukiwali jako pierwszego. Wiedzieli o tym nauczyciele, dyrektor, nawet policja. Ale nigdy nie mogli niczego mu udowodnić. Za każdym razem, gdy go przeszukiwali, nic przy nim nie znajdowali. Widziałem, jak dyrektor pukał do naszych drzwi, przerywając lekcję, a Bartek bez słowa wstawał, żeby dać się przeszukać na korytarzu. Policja zatrzymywała go tylko dlatego, że istniał i przeszukiwała jego auto, ale i tak nigdy niczego nie znaleźli. Administracja była tak sfrustrowana, że prawie co tydzień zrywali kłódkę z jego szafki, żeby spróbować znaleźć jego towar. Doprowadzał ich do obłędu. Wtedy ktoś rozpuścił plotkę, że Bartek chowa swój towar w szafce, która nie była przypisana do nikogo. Plotka rozeszła się błyskawicznie, aż w końcu dotarła do dyrektora. Ale że było za dużo szafek, dyrektor postanowił zebrać wszystkich nauczycieli i kazał przeciąć kłódki dosłownie we wszystkich szafkach w szkole, żeby je przeszukać. Cały czas Bartek dosłownie śmiał im się w twarz, kiedy godzinami przeszukiwali każdą szafkę i niczego nie znaleźli. Administracja nie miała pojęcia, co robić dalej. Za każdym razem, gdy złapali jakiegoś ucznia z czymś nielegalnym, pytali, skąd to ma. I za każdym razem słyszeli, kupiłem to od Bartka. Bartek wręcz zachęcał, żeby tak mówili. Tak, powiedzcie im, że to ode mnie. Mam to gdzieś. Więc znów go przeszukiwali, obmacywali na korytarzu przed wszystkimi, a policjanci co tydzień sprawdzali jego auto. On po prostu im na to pozwalał. Znaleźliście coś? Pytał z uśmiechem, podczas gdy oni tracili zmysły. Aż w końcu coś się wydarzyło. Podczas przerwy świątecznej syn dyrektora poprosił go o nowe buty na święta. Ale nie o zwykłe buty. To były takie z ukrytą przegródką w podeszwie, w której można było coś schować. Gdy tylko dyrektor to usłyszał, zaświeciła mu się żarówka w głowie. Nie mógł się doczekać końca przerwy zimowej. I dosłownie w pierwszy dzień po powrocie, zaraz po rozpoczęciu pierwszej lekcji, słyszymy z głośników: Bartek, do gabinetu dyrektora. Natychmiast. Dyrektor był pewien, że tym razem go złapie. Bartek wszedł do gabinetu, jakby robił to setny raz, ale tym razem było inaczej. Z uśmiechem na twarzy usiadł naprzeciw dyrektora, a ten nie kazał mu opróżniać kieszeni ani pokazać plecaka. Po prostu spojrzał na niego i powiedział: zdejmij buty. Bartek zawahał się. Nie, nie chcę. Dyrektor odparł spokojnie. To nie jest prośba. Zdejmij je. Bartek nie miał wyboru, więc usiadł i rozwiązał buty bez oporu. Okej, skoro tak mówisz. Zdjął je i podał dyrektorowi, a ten aż trząsł się z podekscytowania. W końcu go miał. I faktycznie, jego przeczucie było słuszne. Spojrzał na spody butów i zobaczył ukryte przegródki. Były zrobione specjalnie dla Bartka. Bartek śmiał się, a dyrektor był zachwycony, że to koniec. Wreszcie miał dowód, żeby go wyrzucić ze szkoły. Ale kiedy otworzył przegródki, spodziewając się znaleźć tam towar, okazały się kompletnie puste. Bartek śmiał się tak bardzo, że łzy mu leciały po policzkach, podczas gdy dyrektor stał z pustymi butami w rękach. Co w tym takiego śmiesznego, gówniarzu? Gdzie to schowałeś? Wiem, że masz to gdzieś, warknął dyrektor. Bartek ledwo mógł złapać oddech, ale gdy już się uspokoił, spojrzał mu prosto w oczy i powiedział: Proszę pana, naprawdę musiał pan wybrać pierwszy dzień po przerwie świątecznej, żeby przeszukać moje buty? Nie widziałem nikogo z klasy od tygodni. Jeszcze nie zdążyłem nic sprzedać. Bartek skończył szkołę z wyróżnieniem, bo gdyby dyrektor poczekał choć jeden dzień dłużej, naprawdę by go